Czarnoksiężniku, co nam dzisiaj tarot powie i o czym?
A co się to obchodzi?
Ludzie pytają. Ludzie.
Dziesiątka pentakli. A karta nadmiaru, karta bogactwa. A co mi pierwsze przyszło do głowy, jak, jak e, zobaczyłem tę kartę, to jest świat, w którym żyjemy. Świat, e, w którym e, świat rządzony wykładniczym wzrostem gospodarczym. Świat, w którym ciągle buduje się nowe bloki, tak jak ten u nas za oknem, postawiony na miejscu pięknego kawałka przyrody, zamieszkanego przez bażanty, sarny, pleszki i tak dalej. W sytuacji, kiedy, no, jak, jak się szacuje, na przykład w Polsce mieszkań niezamieszkanych, stojących pustych, jest dziesięć razy więcej niż osób bezdomnych, tak? Ciągle więcej, więcej, więcej. E, więcej produkować, więcej konsumować. No, więcej sprzedawać.
Więcej sprzedawać.
Ale to jest to dziesiątka pentakli, no, wszystkiego jest za dużo. Nasz o, system społeczno-gospodarczy, w którym żyjemy, jest oparty, tak jak mówiłem, na mechanizmie wykładniczego wzrostu gospodarczego, który jest na, na dalszą metę nieutrzy- nie do utrzymania na planecie o ograniczonych rozmiarach. Już teraz tempo produkcji i konsumpcji przekracza tempo odnawiania zasobów. No tak, i jakby nie bez znaczenia jest fakt, że dziesiątki to są ostatnie karty w sekwencji. To jest punkt dojścia. Dalej już dalej jest tylko koniec, reset i początek nowego cyklu. No, w takich czasach żyjemy, tak? Czy, czy, czasy późnego kapitalizmu. Co, co potem? No,
Katastrofa.
tak, zapaść cywilizacyjna, no wszystko na to wskazuje, tak?
A zobacz, jaka będzie następna karta.
Następna pod spodem?
No.
Zobaczymy. Świat?
Świat. Wyzeruje się wszystko.
No, jakby kolejna karta, jakby mm, dokona się, tak?
Mhm.